Siema, dzisiaj sobie wziąłem Grandera Cheesera podwójnego, no i trochę zgłębię ten temat. Kanapka nie jest tania, bo kosztuje aż 18,95. No to dużo, jak na samą kanapkę w fast foodzie, ale muszę przyznać, że jest no wręcz ogromna. Jak na ten, może nie ogromna, no przesadziłem, no ale jest naprawdę duża. No bułeczka ciemna, krucha, jak już ją, no i od góry, jak zawsze, otworzę kanapeczkę. No i tutaj mamy u góry bułka, widzę, że jest przytostowana, u dołu to samo. No i dalej mamy sosik. To jest bodajże u góry jest sos o smaku sera wędzonego. Niżej mamy sałatę, rukolę, pomidorka plasterek, dwa kawałki, o, tu lepiej widać pomidora. Może z tej wam pokażę. Plasterek jeszcze sera, czy czegoś tam tutaj. Pomidorek, bekon, ale tutaj jest jeden czy dwa? O, dwa kawałki bekonu. Dalej drugi kawałek mięska z kurczaka. A pod spodem mamy znowu plasterek sera, parę pieczarek, no i sos nacho bodajże. No w smaku zaraz jeszcze och, sobie złożę. Kurczę. Duża kanapka to ugryźć ją w całości naraz będzie ciężko. No, duża jest. Naprawdę. Muszę przyznać, że jeszcze sobie wezmę tę pieczarkę. Kawałek, ale pieczareczkę sobie wezmę, ale te pieczarki to one były smażone bodajże. No w zasadzie nie bodajże, tylko były smażone. No ale pieczarki tak jak no są suche, no nie są jakieś super. Bułka, no to mamy tutaj ciemna, jest no krucha bułka, może no jest No jeszcze momencik.
No bułka w porównaniu z tą, jaką idzie do zwykłego Grandera, zdecydowanie na minus. No, powiem tak wam. No nie jest to jakaś super kanapka. No ale oczekiwania miałem dosyć wysokie, bo bardzo lubię Grandera. No, ale coś takiego zjeść to pewnie się można nasycić, więc tak powiedzmy 6 na 10 tą kanapkę oceniam.